To jest druga część programu Bez Cenzury w telewizji wPolsce24. Ze mną Jacek Karnowski, Aleksandra Jakubowska i Konrad Kołodziejski. Zbliża się ten temat Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w naszym magazynie. Zbliża się temat Jerzego Owsiaka. Będziemy o tym oczywiście rozmawiać, a na razie bardzo Państwa proszę o udział w sondzie SMS-owej pod numer 73 550. Wysyłamy odpowiedź tak lub nie. A pytanie, czy finanse firm Jerzego Owsiaka są przejrzyste? Jak Państwo uważają? Tak, a może nie? I proszę nic więcej nie wpisywać w tych SMS-ach, to absolutnie wystarczy, aby ten głos był zaliczony. 3,69 brutto płacimy za jednego takiego SMS-a. Bardzo prosimy o wypowiedź na ten temat. W pierwszej części mówiliśmy o kampanii Karola Nawrockiego, czyli obywatelskiego kandydata na prezydenta. Dziś w Warszawie był wielki protest Solidarności, sprzeciwiający się między innymi Zielonemu Ładowi, ale o tym za chwilę. Natomiast Karol Nawrocki był na tym proteście i mówił, jak bardzo wspiera osoby, które dziś protestują.
Spotkałem się rzeczywiście z Solidarnością, z przedstawicielami, z panem przewodniczącym Solidarności Piotrem Dudą, ale także z pracownikami Jastrzębskiej Spółki Węglowej przed tym protestem. Ja oczywiście popieram postulaty związkowców, którzy są zatrwożeni likwidacją miejsc pracy w sektorze energetycznym, są także zatrwożeni implementacją Zielonego Ładu na gruncie prawa polskiego. Ta nieprzemyślana transformacja energetyczna, wygaszanie kopalni węglowych, szczególnie tej JSW, w której, jak wiemy, jest węgiel koksujący potrzebny <coughs> do tworzenia stali, jest rzeczą, która niepokoi nie tylko związkowców, ale także mnie jako kandydata na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Oczywiście solidaryzuję się z Solidarnością w tym proteście i w tych obawach, które wyprowadzili dzisiaj na ulicę Warszawy.
Jeżeli na ulicach Warszawy pojawia się Solidarność, to mamy prawie gwarancję, że będzie gorąco, że padną dosadne słowa, no bo taki też jest przewodniczący Solidarności Piotr Duda. Posłuchajmy.
Jeżeli my nie weźmiemy spraw w nasze ręce, to nikt za nas tego nie załatwi. Pewnie, że patrzymy z wielką nadzieją za ocean, gdzie 20 stycznia po zaprzysiężeniu prezydenta Trumpa może coś drgnie w Europie, jeżeli chodzi o Zielony Ład. Ale my musimy przejąć inicjatywę. I tak faktycznie głośno trzeba powiedzieć, zbrojmy się, kosy na sztorc, przygotowujmy się wszyscy, wszyscy, i rolnicy, i robotnicy. Dzisiaj wszystkie animozje idą na bok. Dzisiaj musimy być razem, tak jak byliśmy to w 2012 roku. Wtedy pokazaliśmy, że można i teraz musimy zrobić to samo. Musimy pogonić ten Zielony Ład, bo inaczej zostaniemy wszyscy zniszczeni. Dlatego jeszcze raz zaśpiewajmy to samo.
Zielony Ład, Zielony Ład, Zielony Ład, Zielony Ład.
Mówiłem, że będzie bez cenzury, znaczy to była lekka cenzura, no bo mamy godzinę 18 w telewizji wPolsce24 i wypikać to trzeba było, ale Piotr Duda wie, jak przykuć uwagę, prawda? I to jest takie coś, co pewnie zostanie po tym proteście. Pewnie niektórzy powiedzą, a co za chamstwo się spotkało na ulicach po to, żeby przykryć prawdziwy problem, tak?
No tam powiedzmy wiecowe, chociaż wolałbym nie kopiować tej strasznej drogi, którą poszła Koalicja Obywatelska i jej otoczenie i ta też destrukcja życia
Strajk kobiet.
No, przepraszam, to w porównaniu to był jakiś wersal w ogóle, tak.
publicznego. Tak, no to był wersal oczywiście, ale ja myślę, że słuchajcie, no, to jest na przykład w prasie angielskiej takie przekonanie, że jeżeli Trump uwolni ceny energii, doprowadzi do nowych gazociągów, ropociągów, do tego wiercenia nowego, do obniżenia podatków i ułatwień, to on sprawi, że cała ta gospodarka europejska, to pewnie Konrad będzie lepiej wiedział, oparta na tych zielonej energii, ona stanie się z dnia na dzień niekonkurencyjna. Ona już dzisiaj jest, dyszy na trup, jest trupem pachnie w gospodarce
No już jest, już jest. To jest trup.
No dobrze, ale my tu mówimy o jakichś takich, Konrad, meta rzeczach.
europejskiej. Więc to naprawdę przed nami duże zwroty.
Jak to ludziom wytłumaczyć na dole, na ulicy, nie wiem, warszawiakom, ludziom z Warmii Mazur, z Olecka, no?
Właśnie to jest... Ja powiem dwa spostrzeżenia, bo ja dzisiaj przechodziłem koło tej manifestacji. Akurat ona trwała, ja tam przechodziłem, przyglądałem się i rzeczywiście no, postulaty słuszne, ale patrzyłem też na reakcję warszawiaków. I ta reakcja warszawiaków to była, nie mówię, że to wszystkich dotyczyło, ale tak patrzyłem z zainteresowaniem, się przyglądali, ale z pewną obojętnością. Trochę jak takie egzotyczne zjawisko, które gdzieś tam tak przyjechali, tak, coś tam pokrzyczą i tak się tam patrzyli ludzie, no, że to właściwie ich nie dotyczy, tak?
Przyjechali, rozstawili swój cyrk, zwiną i wyjadą, tak?
Że ktoś tam przyjechał, pewnie jacyś związkowcy coś tam powrzeszczeli i tyle. To jest oczywiście taki element niepokojący, ale z drugiej strony jest tak, że oczywiście, że ludzie w pewnym momencie być może zaczną łączyć ze sobą A i B punkt, ponieważ w tej manifestacji nie chodziło, zresztą sami związkowcy o tym mówili, nie chodziło wyłącznie o ich miejsca pracy, chociaż to i tak jest ważny problem.
No ważne, tak.
Tylko chodzi o to, że jeżeli te miejsca pracy znikną, a są to miejsca w górnictwie, w energetyce, przede wszystkim w energetyce, czyli związane jest to z likwidacją elektrowni na przykład węglowych, to wówczas ceny energii skoczą jeszcze bardziej. Znaczy nam trudno sobie to wyobrazić, że mogą jeszcze bardziej, ale one naprawdę skoczą jeszcze bardziej. A jak skoczą ceny energii jeszcze bardziej, to co się stanie? To okaże się nagle, że przy takich cenach energii jakikolwiek przemysł w Polsce się nie opłaca, jakakolwiek gospodarka się nie opłaca.
To może oni powinni zaprosić na tą scenę redaktora Kołodziejskiego, żeby w 30 sekund wytłumaczył ludziom, o co chodzi, no.
I no, być może tak, słuchajcie, no jest coś takiego, o czym się mówi zielone bezrobocie. Jest takie sformułowanie, które co jakiś czas się pojawia. Zielone bezrobocie to jest bezrobocie spowodowane transformacją energetyczną, czyli tym, o czym mówię, wysokimi cenami, wysokimi kosztami produkcji i koniecznością zwalniania ludzi. W Polsce się dzisiaj szacuje, że zielone bezrobocie może dotknąć, uwaga, 2,5 miliona ludzi. W Niemczech się mówi, słuchajcie, w Niemczech 40 milionów ludzi.
Genialne. Zielone bezrobocie.
Więc to są te progi takie maksymalne, które mogą dotknąć państw, Polskę i inne kraje Europy w momencie, kiedy nagle się okaże, że zrealizuje się, a on jest bliski realizacji, ten scenariusz, o którym mówił Jacek, czyli doprowadzenie do sytuacji, w której gospodarka padnie wskutek bardzo wysokich cen energii.
Bardzo słuszne postulaty. Potrafią o tym opowiedzieć górnicy? Czy to jest kolejny protest, który no coś tam zaszumiało i odejdzie w dal?
Ja myślę, że reakcja przechodniów w Warszawie absolutnie nie może być wyznacznikiem tego, że Polacy nie zdają sobie sprawy z tego, czym jest Zielony Ład. Ja myślę, że coraz częściej łączą kwestię tego, że ich rachunki za energię elektryczną czy też za gaz są wyższe, bo są takie, a nie inne unijne. No przecież ci rolnicy to nie są eksperci od polityki międzynarodowej i unijnej, a oni doskonale zdają sobie sprawę, jakim zagrożeniem jest Zielony Ład. A z drugiej strony ta nadzieja wyrażona przez pana przewodniczącego Dudę związana z Donaldem Trumpem wcale nie jest taka, powiedziałabym, naiwna, dlatego że już się zaczyna w Europie zmieniać. Już potencjalny kandydat na kanclerza Niemiec po lutowych wyborach, przedstawiciel CDU Friedrich Merz mówi, że trzeba pomyśleć o nowej umowie handlowej ze Stanami Zjednoczonymi, że nie może być tak, żeby wejść w wojnę celną. Więc ja myślę, że to jest taka pierwsza jaskółka, która mówi, że być może ta polityka europejska, która w dużej mierze jest przecież kreowana przez Niemcy, zmieni się, bo będzie tak potworna konkurencja, że Europa już naprawdę zdechnie.
Panie Aleksandro, no tutaj ja może przywołam jeszcze Mark Zuckerberg, twórca Facebooka, który no niewyobrażalnej miesiąc temu staje przed kamerami, słuchajcie, mówi, no tak, my teraz, tu się zmienił nastrój, mówi, my teraz likwidujemy tych fact-checkerów, czyli cenzorów de facto. To będą takie notki społecznościowe jak w X-ie, a przenosimy w ogóle ten zespół z Kalifornii, czyli jądra lewactwa, do Teksasu. To są rzeczy, no ten świat się naprawdę zmienia. Natomiast ja myślę, że na wielu polach jest, bo ty mówimy o tej reakcji warszawiaków, o szerzej reakcji społecznej. Na wielu polach jest takie poczucie niezadowolenia. Jest takie, moim zdaniem, te rytualne programy lewicowo-liberalne, które powtarza Trzaskowski, czy tam udaje, że coś modyfikuje, one pachną trupem. I potrzebne jest, tak jak kiedyś ktoś rzucił hasło, znaczy wiadomo kto, no, Solidarna Polska. Potrzebne jest coś takiego, co jakby da pewną wizję, nadzieję, będzie klamrą tych wszystkich grup, które chcą czegoś innego.
A widzisz, czy to jest do niego, do Olecka będziemy się jeszcze przenosić.
I to jest zadanie dla Karola Nawrockiego i jego sztabu. Nazwać to.
Pokażemy Państwu fragmenty wypowiedzi Karola Nawrockiego. Natomiast teraz przygotujemy Państwu wypowiedzi górników, którzy byli, czy związkowców, którzy byli na tym proteście, ale najpierw proponowałbym, żebyśmy ocenili, to znaczy jak według Was się tak naprawdę przebija do opinii publicznej to, co związkowcy mówią. Od 1 do 6, jakbyśmy to powiedzieli. Czy jesteśmy w stanie powiedzieć, że takie protesty są skuteczne, czy nie? No, dosyć wysoko, mam wrażenie, oceniliśmy. Najbardziej sceptyczny tutaj Konrad, tak, trójka.
Już tłumaczyłem, dlaczego jest.
Widziałeś to na własne oczy, tak?
Widziałem na własne oczy i uważam, że to jest coś, co zajmuje dużo czasu, zanim to do ludzi dotrze.
Mhm.
Piątka, dlaczego tak dobrze? W związku z...
Dlatego, że każda aktywność ma sens. Taka aktywność w obronie interesów społecznych ma głęboki sens. To nie jest łatwo zorganizować taką demonstrację i ty mówisz, się nie przebija, ale któraś się przebije.
No tak, to ja mówię, że kwestia
Ale któraś się przebije.
A to prawda,
No.
czasu.
że te krople drążą skałę.
Więc to są, ja dziękuję związkowcom, że nie odpuszczają, że walczą, że przywołują język po prostu normalnej rozmowy o interesach naszego społeczeństwa i państwa.
Czyli o tym, co naprawdę...
Zamiast tego kłamstwa, które nam tu Donald Tusk sprzedaje, tej waty szklanej.
Znaczy ja nie, przepraszam, ja nie oceniałem, bo ty, Jacek, oceniasz,
O tym, co naprawdę powinno nas interesować, tak?
No wiadomo, no każdy interpretuje swoje, tak.
nie, ale nie o to mi chodzi. Ja nie oceniałem tego, czy słuszna była demonstracja, to by mnie Marcin spytał, czy słuszna, bym szóstkę dał. Ja oceniałem, jak to się przebija, to pytanie.
Wiem, wiem.
I to pytanie dałem.
Ale Jacek dał piątkę na zachętę.
Na zachętę, na
No
No właśnie,
zachętę.
właśnie, to oddajmy głos tym, którzy protestowali.
więc ja, żeby było jasne.
Rzeczywiście wypowiedzi ich zbierali dziś przez cały dzień reporterzy telewizji wPolsce24.
Przy tej władzy to nikt nie jest chyba zdziwiony, że oni unikają dialogu. Unikają wszelkimi sposobami, żeby nie konfrontować argumentów, bo ich nie mają. To jest niszczenie gospodarki, to jest niszczenie Polski, więc w jaki sposób oni to racjonalnie wytłumaczą? Nie da się.
Na pewno żaden nie przyjdzie i żaden tego nie wysłucha, nie wiem, ale prawdopodobnie tak będzie. To jest ciężka. W tej chwili, no, w takiej Polsce żyjemy, jakiej żyjemy, musimy protestować.
W tym momencie ta władza kompletnie nic nie robi, żeby zatrzymać ten pogrom, a jeszcze dodatkowo dalej brną w Zielony Ład. Zielony Ład, który zamyka elektrownię, który zamyka kopalnię i w tym momencie boimy się na Śląsku, że będziemy mieli tą samą sytuację co w Wałbrzychu.
A no właśnie, każdy ma jakiś zakład pracy, bo tu ludzie zjechali się z całej Polski, wokół nas, wokół Stadionu Narodowego, bo to niedaleko naszej redakcji, na parkingach mnóstwo autokarów dzisiaj z całej Polski. Jak popatrzeć po tablicach rejestracyjnych, to widać, że to w zasadzie taki protest gwiaździsty, ludzie z całego kraju się zjechali, żeby powiedzieć, co ich boli, a boli ich zamykanie zakładów pracy, boli ich odchodzenie od polityki węglowej, gospodarki węglowej, która dla Polski no, jest po prostu zabójcze. Kolejnym tematem, który dziś omawialiśmy na antenie telewizji wPolsce24, była sprawa Jerzego Owsiaka, ale najpierw jeszcze popatrzmy na to, co dzieje się w Olecku, bo obiecałem Państwu, że będziemy się przenosili tam do Olecka, kiedy kandydat obywatelski Karol Nawrocki rozpocznie swoje wystąpienie. Ta sala jest przygotowana, ludzie czekają. Już od Jacqueline Skowrońskiej wiemy, że nie wszyscy się zmieścili. No ale jeśli chodzi o Jerzego Owsiaka, to na początek poproszę o relację reportera, jednego z najbardziej dociekliwych reporterów telewizji wPolsce24, Rafała Jarząbka.
Rób ta co chce ta, ale nie zadawaj tam pytań. Można by powiedzieć, że właśnie tak podchodzi do pracy dziennikarzy Jurek Owsiak, prezes Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który cały czas unika nas, unika dziennikarzy telewizji wPolsce24, ponieważ chcemy zadawać mu pytania o jego rozliczenia. Dokładnie chodzi o pomoc powodzianom, czyli te ponad 40 milionów złotych, które trafiły na konto fundacji. Tak naprawdę nie wiadomo, na co te pieniądze poszły. No poza tym, że Jurek Owsiak i jego fundacja postawiła kilka przenośnych toalet i pryszniców do użytku powodzianom. Jurek Owsiak, kiedy widzi nas, dziennikarzy, na przykład na konferencji, najczęściej ucieka przed tymi ciężkimi pytaniami, jednak my, panie Jerzy, zapraszamy do nas do studia. A pytań do pana Jerzego Owsiaka jest naprawdę sporo, no i jest też to jedno chyba takie najważniejsze, czyli ile teraz pieniędzy fundacja ma na swoim koncie. Jerzy Owsiak nie chce o tym mówić. No i można by powiedzieć, że pewnego rodzaju parasol ochronny został roztoczony nad Jerzym Owsiakiem po tym, jak to koalicja 13 grudnia, ta uśmiechnięta koalicja przejęła władzę. Jerzy Owsiak też w wywiadach mówił niejednokrotnie, że teraz drzwi są dla niego szeroko otwarte. No ale jednak my, mimo tego, że Jerzy Owsiak napisał do nas maila, w którym mówi, że nie będzie w żaden sposób z nami współpracował i rozmawiał, ponieważ nie widzi miejsca na taki dialog, będziemy dalej starać się doszukiwać tej prawdy. No i odwiedzać Jerzego Owsiaka, czy to tutaj w fundacji, czy może na jakichś konferencjach prasowych, więc te pytania pozostają cały czas aktualne, a my dla Państwa będziemy je dalej zadawać.
Pytania, pytania, jak one wkurzają Jerzego Owsiaka. Tutaj padło takie stwierdzenie, że nie Jurek Owsiak, bo to już całkiem wiekowy pan się zrobił, więc chyba przez szacunek należy mówić po prostu Jerzy Owsiak. Czy finanse firm Jerzego Owsiaka są przejrzyste? Takie pytanie zadajemy Państwu w sondzie naszej SMS-owej. Odpowiedzi tak lub nie. Poproszę o wysyłanie tych odpowiedzi na 73 550, to jest numer telefonu. 3,69 zł brutto kosztuje jedna taka odpowiedź. Już ich się trochę uzbierało. Pod koniec dzisiejszego magazynu Bez Cenzury powiemy Państwu, jaki jest wynik.
A wiesz, Marcinie, ile lat ma Jerzy Owsiak?
No.
No, zgadujcie.
Myślę, że tak między 65 a 70.
Dziaders, tak?
71. Urodził się 6 października 1953 roku, 1953 roku, czyli 6 lat po tym, jak jego tatuś dostał pochwałę za akcję w czasie tak zwanych wyborów 1947 roku. Tatuś w milicji.
Piękna historia.
A to było wtedy utrwalanie władzy ludowej.
Więc 70...
Ci milicjanci to sprawdzona kadra. Później już takich nie było.
Sprawdzona 71 lat, absolutny szacunek. Jerzy Owsiak, nie żaden Jurek Owsiak.
Jerzy.
Natomiast jakby z taką werwą młodzieńczą on <laughs> jakby ruszył do cenzurowania mediów, do wywalania, no tak gdzie tam wejść po prostu do fundacji.
Znaczy ja myślę, że wiesz co, że problem polega na tym, że on czuje, że to jest taki paradoks. W momencie, kiedy odniósł największy sukces, czyli współobalił rząd Prawa i Sprawiedliwości, chyba przekroczył jakąś granicę i ta akcja z tymi billboardami no, spowodowała taką reakcję społeczną, że mu się coś z rąk wymyka.
No, miał swoją cegiełkę w tym.
<clears throat> Były parę dni temu była informacja o tym, że sentyment, nastrój, takie podejście do niego zaczyna być negatywne. I to nie, że jest jakiś strumień, tylko że duża. I on tutaj, ta agresja jest wprost proporcjonalna do jego poczucia zagrożenia. Tak myślę. Zagrożenia jego i tego, co ja nazywam pochodem pierwszomajowym trzeciej RP.
Ale to znaczy co, zamknie oczy, to go nie będzie widać, nie odpowie na pytania, to problem zniknie?
To jest pochód pierwszomajowy trzeciej RP. No nie no, zaszantażuje cię, że chcesz go zabić.
Tak to ma wyglądać?
No to jest
A no już
Tak.
ten szantaż.
tak, to już jest, tak? Jeśli przeżyje, pisze.
Rozumiesz, bo hejt wobec nas to jest, rozumiesz, część debaty publicznej, a podjęta.
To już taka akcja ratunkowa została podjęta, dzielni policjanci już złapali, pewnie ci sami, którzy tego...
Ale tam dziennikarz nakłamał, że on się inspirował prawicowymi mediami.
Tak, jeszcze przed przesłuchaniem, dokładnie.
Prokuratura tego nie potwierdziła.
No ale oczywiście nakłamał, tak jak w przypadku zabójcy Adamowicza, że też się inspirował nie tym, czym się naprawdę inspirował.
Ale czy to jest taki złoty melon, takie złote jajo dla tej trzeciej RP, no już niby martwej, ale dla tego salonu politycznego Donalda Tuska to ciągle jest ktoś ważny, wyjątkowy?
No teraz chyba trochę stał się niewygodny. Donald Tusk myślał, zapraszając go do tej współpracy w ratowaniu i pomaganiu, że trochę przykryje tą jego nieudolność
Że się ufajni trochę, no.
Albo spłacał długi, pani Aleksandro.
początkową. I przy okazji spłacał
To na pewno, to na pewno.
Tusk spłacał długi.
długi, tak, tak. Ale to przecież mógł to robić w taki sposób, że nie docierałoby to do opinii publicznej. Przecież te wielkie firmy, które i tak przy każdej akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy co roku przecież przelewa się tam mnóstwo pieniędzy. Przecież co roku słyszymy akcję, że trzeba płacić tą kartą, bo jak zapłacimy kartą tego banku, to ileś tam z tej płatności zostanie i tak dalej, i tak dalej.
58 milionów kaw podobno sprzedał Orlen, tak? Nie pamiętam w jakim czasie, ale słyszałem taką liczbę w ciągu roku.
Rok. W roku. Mhm.
58 milionów kaw. Złotówka idzie na... To ja bym życzył każdej fundacji, Konrad, prawda?
Słuchajcie, ale ja żądam prawa, okej, ja żądam prawa do kupienia kawy na Orlenie
Żeby w ten sposób...
Bez
Bez tej...
bez tej złotówki i bez tego kubka.
tej złotówki.
No ja tego żądam.
Może Urząd Ochrony
Żądam.
Problem z tym...
Może Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumenta powinien coś powiedzieć, bo to jest
Jeżeli założymy, że kawa dla kierowcy nie jest jakimś tylko luksusem, tylko jest czasami po prostu odświeżaczem, czy no, pobudza, ratunkiem przed
ratunkiem przed wypadkiem, tak?
I trzeba sobie twardo, twardo powiedzieć.
zaśnięciem, to mnie zmuszają do fundowania Owsiakowi.
Twardo sobie, Jacek, trzeba powiedzieć coś takiego, że wpłaty na orkiestrę Owsiaka są dwojakiego rodzaju. Jedne to są dobrowolne, kiedy ty idziesz, wrzucasz do puszki, tak, bo tak chcesz. A drugie to są automatyczne, czyli nie zawsze dobrowolne. Te automatyczne to są wtedy właśnie, kiedy idziesz do Orlenu i nie masz wyboru. Możesz nie kupić tej kawy ewentualnie, ale czasami nawet w ogóle takiego wyboru nie masz. Bo wyobraź sobie, że masz konto w banku, który akurat wpłaca pieniądze na Fundację Owsiaka. No to ty mając, czyli de facto z twoich pieniędzy to wpłaca.
Nie no, ale tam wiadomo, że to coraz...
Idziesz robić zakupy w sklepie, który potrąca ci część pieniędzy z tych zakupów na fundację,
Ale to, słuchajcie,
Ale Konradzie, tam jest te korporacyjne,
na WOŚP. Idziesz, tankujesz samochód, płacisz za telefon, twój operator komórkowy też to robi.
ta składka.
kochani, dyskusja gorąca, ale przenosimy się do Olecka, bo tam swoje wystąpienie rozpoczyna Karol Nawrocki, czyli obywatelski kandydat na prezydenta.
Czyli
Wielka sprawa. Polska to jest wielka sprawa, za którą wszyscy chcemy wziąć wspólnie odpowiedzialność. I to odśpiewanie hymnu Rzeczpospolitej wśród polskich patriotów, którzy spotkali się dzisiaj tutaj, i ta świadomość, że mam wielki przywilej, wielki zaszczyt i ogromne zobowiązanie reprezentować Polaków w walce o fotel prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, jest najlepszą nagrodą za całą moją zawodową, najlepszą nagrodą za moją zawodową drogę życia, drodzy Państwo, i tego uświadamiam sobie, to uświadamiam sobie zawsze, gdy spotykam się z Polakami, a dzisiaj to uświadomiliście mi po raz kolejny wy, drodzy Państwo. Chciałem też podziękować Państwu za moje doświadczenie współpracy z ludźmi z Olecka, z tymi, którzy są ambasadorami Olecka i całego powiatu oleckiego. I nie obrażajcie się Państwo na nich, że opuścili piękną, malowniczą ziemię olecką, ale dzięki nim przyjeżdżam do miasta, które chociaż trochę znam, drodzy Państwo, bo zarówno w Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku, jak i w Instytucie Pamięci Narodowej miałem wielką przyjemność poznać ludzi, którzy urodzili się tutaj właśnie w Olecku. Z jednej strony to Paweł Skubisz, którego serdecznie pozdrawiam, Julia Olechno, szanowni Państwo, Krzysztof Drażba i także Grzegorz, który jest tutaj ze mną, Grzegorz Czapkowski, który był wielokrotnym medalistą Mistrzostw Polski w rugby, a ta pozostała trójka to osoby, które walczą o polską pamięć narodową i pielęgnują polską pamięć narodową od wielu lat, więc mam wspaniałe i wspomnienia, i informacje o waszym pięknym mieście i o całym powiecie oleckim. Drodzy Państwo, ale przyjeżdżam do Państwa w szczególnym momencie i na samym początku chciałbym zadać pytanie, bo może ja pozostaję w błędzie, bo rozważam o rzeczach, które są najważniejsze dla przyszłego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, bo ja projektuję sobie Polskę, myślę o Polsce tej z roku 2030, Tej, która już będzie po mojej kadencji jako prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Widzę Polskę oczywiście dumną Polskę, która radzi sobie z ogromnym problemem demograficznym i z depopulacją. Myślimy o dużych projektach ekonomicznych i gospodarczych, ale żyjemy tu i teraz. I ktoś, kto chce zostać prezydentem Rzeczpospolitej, musi myśleć o wielkich projektach, wielkich sprawach i rzeczach, którymi ma się zająć jako przyszły prezydent. Ale nie może też pozostawać obojętny na to, co dzieje się dzisiaj, w początku roku 2025. W gazetach czytam, że Polakom żyje się gorzej. Gdy robię zakupy w sklepie, czy to w Warszawie, czy w moim rodzinnym Gdańsku, płacę gigantyczne ceny za masło, które stało się symbolem, ale też za sok pomarańczowy, za pomidory, za mleko i za jabłka. I chciałem Państwa spytać w tym momencie, zanim powiem o tym, jak na to wszystko zareagowałem i jak będę reagował jako przyszły prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, czy ja jestem w błędzie, że Polakom żyje się gorzej i czy ja idąc do sklepu trafiam do takich sklepów, w których nie mogę za artykuły spożywcze w obliczu tej drożyzny, która spotyka mnie i moje gospodarstwo domowe, czy jestem w błędzie? Czy u was w Olecku i w powiecie oleckim to też były najdroższe święta po roku 89 i czy drożyzna was dotyka, czy was, drodzy państwo, nie dotyka? A więc nie jestem w błędzie. To nie jest dla nas dobra informacja, ale rzeczywiście to, co stało się z Polską w ostatnim roku, wymaga
Sami Państwo słyszą, to są pytania, które powinny padać do przyszłego prezydenta, do przyszłego kandydata, właściwie do kandydata na prezydenta, o takie codzienne życie, bo idąc do wyborów każdy z nas powinien spojrzeć za siebie i zapytać, czy w ciągu tego roku, kiedy ukonstytuował się nowy rząd, rząd 13 grudnia, żyje nam się lepiej czy gorzej? Tutaj jakby taki pomruk, który popłynął z sali w Olecku, jakby jednoznacznie pokazuje, jakie są nastroje i chyba w te nastroje dobrze trafia Karol Nawrocki. Za chwileczkę wracamy do Państwa z trzecią częścią magazynu Bez Cenzury w telewizji wPolsce24.